Zmarł profesor Adam Strzembosz, wybitny prawnik, sędzia i profesor nauk prawnych. Miał dziewięćdziesiąt pięć lat. W latach dziewiętnaście osiemdziesiąt dziewięć do dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pełnił funkcję wiceministra sprawiedliwości, a w latach dziewiętnaście dziewięćdziesiąt do dziewiętnaście dziewięćdziesiąt osiem był pierwszym prezesem Sądu Najwyższego i przewodniczącym Trybunału Stanu. Pan profesor był wielkim autorytetem prawniczym, powiedział Igor Tuleya. Przyznał, że sam uczył się z książek profesor Strzembosza. Podkreślił, że ostatnie lata pokazały, że wszyscy prawnicy, wszyscy obywatele walczący o praworządność w osobie pana profesora mogli znaleźć oparcie. Był autorytetem i pokazywał, w którym kierunku powinniśmy iść. Dodawał nam wszystkim otuchy, wyjaśnił. Igor Tuleya wspominał w audycji swoje rozmowy z profesorem o czasach komuny, kiedy Adam Strzembosz był szykanowany i ścigany przez reżim. Pan profesor po prostu mówił, że trzeba robić swoje, nie oglądać się na innych, iść do przodu i bronić zasad, mówił. Niezłomna postać i wzór dla, dla wszystkich prawników i obywateli, podkreślił. Budował wymiar sprawiedliwości. Gość Polskiego Radia przypomniał, że profesor był tym prawnikiem, który tak naprawdę budował sądy w niepodległej Polsce, budował wymiar sprawiedliwości, dokonywał zmian. Zawsze uważał, że środowisko sędziowskie powinno się oczyścić, powinno się pozbyć tych najbardziej skompromitowanych prawników, wskazał w kontekście rozliczeń z czasów komunistycznych. I to, co działo się kiedyś, też dostrzegał z niepokojem w tych ostatnich latach, wskazał Igor Tuleya. Marek z L W A S, K S Info.